Dzień dobry, witam wszystkich Polaków uczciwych, rzetelnych, <laughs> a także tych, co niekoniecznie nam dobrze życzą, ale ja im dobrze życzę. A życzę im tego, żebyśmy wreszcie wybrali takiego prezydenta, który nie będzie nas oszukiwał. Jesteśmy tutaj w Warszawie na patelni, zbieramy podpisy dla pana Sławomira Zakrzewskiego, dla pana Eugeniusza Sendeckiego, dla pana jeszcze dla parę osób, ja już nie pamiętam ich nazwisk, dla pana Maciaka. Tutaj to jest dokładnie naprzeciwko naprzeciwko pasażu jesteśmy handlowego. Tu jest właśnie, bo to jest stanowisko zrobione przez pana Eugeniusza Sendeckiego. Tutaj także można tu przyjść, wybrać 10 kandydatów. A ja Państwu przeczytam. Przepraszam, jest lista tych kandydatów. I zaraz Państwu powiem, na jakich kandydatów głosujemy. No oczywiście nie na tych, co do tej pory byli już w Sejmie i w Senacie, czyli już Państwu powiem, więc tak. Doktor Eugeniusz Mieczysław Sendecki. Jolanta Duda, ale to nie jest chyba, mam nadzieję, z tej rodziny Dudów. Sławomir Andrzej Zakrzewski. Marek Woch przez CH. Krzysztof Tołwiński, rolnik z Podlasia. Zdrowa żywność. Romuald Starosielec. Włodzimierz Rynkowski. Jakub Perkowski. Maciej Maciak, to już jak Państwu mówiłem. I Wiesław Lewicki. Proszę Państwa, głosujemy na tych, co jest jakaś rzeczywista możliwość, że nas już nie oszukają. O ile kolegę Zakrzewskiego znam 25 lat, uważam, że ma bardzo stabilne poglądy, nie zmienia jak wiatr w tą i z powrotem, jak wiatr zawieje. W związku z tym ja osobiście stawiam na Sławomira Zakrzewskiego. Ale wspieram też i tych, którzy w jakiś sposób są samodzielni, nie należą do systemu. Pozdrawiam Państwa, zapraszam do przychodzenia do podpisów. Jeżeli chcecie się ze mną kontaktować, proszę bardzo, 509 905 901. Artur Kowalski. Pozdrawiam Państwa i czekam na Wasze podpisy i czekam na prawdziwego wreszcie prezydenta Polski.